Simpsonowie przewidzieli i to. W jednym z odcinków serialu animowanego Springfield ożywa niepokojącą wiadomością. W napisach początkowych pojawia się komunikat: przywódca kraju odwołuje międzynarodowe wizyty. Na ekranie kreskówkowy prezydent, podejrzanie podobny do Nawrockiego. Zgodnie z planem miał polecieć do Rzymu, następnie do Watykanu na spotkanie z papieżem, a potem nawet na rozmowy z Donaldem Trumpem. Cały program był rozpisany co do minuty, protokół gotowy, ochrona na miejscu. Ale w kolejnym kadrze asystent szepcze: plany się zmieniają. Kamera pokazuje prezydencki konwój, który zamiast na lotnisko skręca w stronę stadionu. Dalej, huk trybun. Prezydent w klubowym szaliku macha flagą swojej ulubionej drużyny, siedząc w loży honorowych gości. Tłum szaleje, a w tym czasie w kadrze mignęli zaniepokojeni dyplomaci, odłożone teczki z umowami i pusty stół obrad. Finał, nagłówki wiadomości na ekranie. Kluczowe spotkania odwołane, międzynarodowa agenda przerwana. Głos z offu. Pytanie brzmi, czy świat szybko zapomni o tym epizodzie, czy też zapisze się on w historii.